Dzień dobry, kochani, z tej strony Parówciaks. Jestem bratem bliźniakiem Naruciaka, takim nieznanym jeszcze o mnie nie słyszeliście, najprawdopodobniej jestem w kolorze parówki. Cześć moje pióraki, siuraki, muraki, dziuraki. Słuchajcie, zastępuję Naruciaka, bo on sobie zwichnął głowę, uderzył go TVN w głowę, żeby już nigdy więcej nie kradł im kontentu. I dzisiaj pokradniemy sobie kontent z Ipli i będziemy oglądać właśnie, jeżeli chodzi o kradzieże, to będziemy oglądać gliniarzy. No ale nie będę tutaj przedłużał, <laughs> tylko siuraka w internecie <laughs> można przedłużać. Dobra, lećmy z tym.
26-letnia Klara Brzozowska prowadzi popularny kanał w mediach społecznościowych i codziennie nagrywa nowy filmik dla swoich fanów.
20-letnia Klara Brzozowska prowadzi... Jezus, straszny jest ten lektor, naprawdę brzmi, jakby on ją podglądał przez to okno.
Witajcie, kochani!
Czy ona leży w rajstopach? Czy to są rajstopy, a nawet rajtuzy? Kiedy było się małym, rodzice na przykład, jeżeli nie mieli pieniędzy, tam w latach 80. i się było w przedszkolu i się chciało być kowbojem, to na przykład zamiast jeansów, bo nie było wtedy jeansów, to dostawało się rajtuzy niebieskie. Wstyd na całym przedszkole!
Dzisiaj opowiem Wam, jak zadbać o cerę przed snem. A jeżeli śledzicie mój kanał, wiecie już, że samo nawilżenie to nie wszystko.
To jest <laughs> jak wstęp do p***a 100%. Pamiętajcie, że samo nawilżenie to nie wszystko.
Więc ja używam specjalnego płynu micelarnego. No i gdzie link do niego znajdziecie tutaj na dole pod filmikiem.
To jest do nawilżania płyn micelarny? Myślałem, że płyn micelarny jest do zmywania make-upu.
Przepraszam Was, ale czy wasze koty też tak buszują w nocy i nie dają wam spać? Piszcie w komentarzach, a ja sprawdzę, co się dzieje. Buziaczki.
O, teraz jest groźnie. Ona schodzi po tych schodach. Są tu liny. Widać, że jest to wynajęte mieszkanie na 100%, tak, ale takie wynajęte pod nagrywki.
O, Mruczek, co ty znowu wyprawiasz?
To był jej dziadek, który był w urnie i się po prostu wypaliła ta urna. Dziadek miał pseudonim Mruczek i ona tak, no Mruczek, co ty wyprawiasz?
Mruczek, co ty znowu wyprawiasz?
Co on jej zrobił? <laughs> Co tu się dzieje? On ją uderzył, ale ją dusi trochę i ona traci przytomność, o co chodzi? Co to było? To jest jak w śnie, słuchajcie, w śnie tak się ludzie biją, że wydaje ci się, że tak kogoś mocno uderzysz, ale w ostatnim momencie tak go uderzasz. No i to jest właśnie dokładnie to.
O, błagam, zostaw mnie, ja ci oddam wszystko, co chcesz.
Zostaw mnie, ja ci oddam wszystko, co chcesz. No dalej wstęp do p***a. Dalej wstęp do p***a, no. On lasotaśmy używa, słuchajcie. To jest prawdziwy youtuber, który wie, że jeżeli coś nie działa, to trzeba użyć do tego lasotaśmy. Ten jeden wygląda, jakby był karłem. Serio, jakby był karłem, wysokim karłem. Takim, ma coś takiego karlego w sobie.
Prawa jej, prawa jej. <laughs> Trzymaj.
To jest idealny moment, żeby użyć mojej mocy. Moc dupingu. Prawa jej, prawa jej. <laughs> Ale śmieszne. Co tam jest? Wlałeś? <laughs> Co? Gówno. Co? Nie, smakuje, pachnie jak gówno. No bo to jest gówno, naprawdę. Naprawdę to jest gówno? Wlałeś mi gówno? Dlaczego wlałeś mi gówno? Bo jestem pranksterem i trochę karłem, ale jednak nie jestem karłem tak do końca, bo <laughs> no wiem, że nie jesteś karłem. No przepraszam, ale musiałem to zrobić, bo to gówno wyszło mi po prostu, wyszło ci z dupy. Pewnie tak to chciałeś powiedzieć. No a skąd miało inaczej wyjść gówno? Raz mi wyszło z ust, ale to po takiej dziwnej imprezie. Rozumiem, też byłam. Wracamy do żywych.
A co u Natana?
A co z Natanem? Nie odbiera ode mnie telefonów, z rodzicami też nie rozmawia. Zbuntował się małolat.
No a pytałeś jego kumpli, o co chodzi?
No raczej byli koledzy. Od nich też się odwrócił. Oni twierdzą, że ta cała Kamila owinęła go sobie wokół palca.
Kamila owinęła kogoś wokół palca, o nie!
Macie nową sprawę.
No nie, no jak ona jest ubrana po prostu. Nikt tak się nie ubiera! Dlaczego masz takie włosy dziwne? Tak wyglądają stereotypowe lesbijki we wszystkich filmach. Naprawdę, to nie jest nic obraźliwego, po prostu tak twórcy tych filmów widzą lesbijki.
Jaką?
Ktoś włamał się do domu młodej kobiety w Konstancinie. Pobił ją, związał i okradł. O 7 rano znalazła ją sprzątaczka.
A w jakim stanie jest ofiara?
Rano była przytomna, ale w szoku. Pojechała do szpitala na badania.
Powinniśmy wiedzieć coś jeszcze?
Wszystkiego dowiecie się na miejscu. Aneta i Rafalski już tam są.
No pewnie, nie mogła powiedzieć Aneta i Błażej, kurwa, tylko Aneta i Rafalski po nazwisku.
Detektywi przyjechali do domu, w którym doszło do włamania i napadu. Na miejscu są już technik kryminalistyki Aneta Kwaśny i aspirant Michał Rafalski.
Cześć, możemy, Anetka?
Tak, wchodźcie, ja już kończę.
Dobra.
Siema Zuchy, jak tam?
No niezły burdel tu mamy.
No straszny burdel, przekrzywiony obrazek, tak chamsko. Jeszcze jest tak przekrzywiony, tak specjalnie ktoś... Dobra, to teraz go tak prosto przekrzyw.
Od razu mam takie pytanie, Michał, o co chodzi z alarmem?
Alarm jest, ale albo został wyłączony, albo nie działa.
A ja nie znalazłam żadnych śladów włamania ani na drzwiach wejściowych, ani tylnych balkonowych.
Sąsiedzi nic nie widzieli, nic nie słyszeli, nie ma też monitoringu.
A co z ofiarą?
Zmarła od tego uderzenia niesamowitego. Ale wiecie, że dokładnie to się stało Naruciakowi. Naruciak siedział w domu i nagle podbił do niego gość, wsadził go na rower i go zrzucił z tego roweru, żeby sobie Naruciak łeb.
Kruczy mówiła, że to sprzątaczka ją znalazła.
Tak, sprzątaczka przychodzi tutaj 2 razy w tygodniu, sprząta zawsze w obecności ofiary.
Mhm. I co widziała?
Zdziwiło ją, że nikt jej nie otworzył. Drzwi były otwarte, weszła, znalazła ją w salonie zakneblowaną.
Zakneblowaną! Widziałem ten knebel z lasotaśmy po prostu tak. Już nigdy nie powiesz nic.
Zabezpieczyłam już sznurek i knebel. Może znajdę tam inne ślady niż tylko te, które zostawiła sprzątaczka i ofiara.
A to właśnie sprzątaczka ją uwolniła.
Tak, i wezwała policję.
Orzechy, patrzcie, tam jest dowód, orzechy, słuchajcie.
A ofiara mieszka tu sama?
Tak, to jest jakaś znana influencerka, prowadzi kanał w internecie, lifestyle, uroda, kosmetyki.
Jak się nazywa?
Klara Brzozowska.
Czekajcie, ja ją kojarzę. Ona promuje kosmetyki takiej bardzo znanej marki. Dorobiła się dużej kasy na tej kampanii.
No, sprzątaczka to potwierdziła, ponoć dorobiła się niemałej fortuny na promocji tych kosmetyków.
Sprzątaczka potwierdziła, że się dorobiła dużej kasy na kampanii.
Przez dom przewijało się mnóstwo osób. Często odbywały się tu imprezy.
No, i dlatego ciężko będzie wyodrębnić ślady włamywacza, jeżeli w ogóle je tu zostawił. Może będę miała jakieś dopasowanie w bazie.
Jaka w***na w ogóle. No i w ogóle mam pretensje do całego świata, bo ja nie mam kosmetyków i fortuny się nie dorobiłam niemałej.
Zastanawia mnie to, w jaki sposób włamywacz lub włamywacze dostali się do domu. Możliwe, że ofiara nie zamknęła drzwi lub sama wpuściła przestępców do domu, jeśli ich znała.
I po co masz ten szalik, jak nawet sobie nie zasłaniasz szyi?
Złapaliście już tego bandytę?
Śledztwo jest w toku.
Moja córka mogła zginąć. Jak dorwę tego bydlaka,
Panie Piotrze, ja bardzo proszę państwa o spokój i pozwolić nam pracować. Ale pani Klaro, to zdaje się powinna być teraz w szpitalu pod obserwacją.
Nie, lekarz zgodził się, żebym wyszła.
Fani nie dawali jej spokoju, ona musi teraz odpoczywać.
Pani. Dobrze, w takim razie może rozpoznała pani włamywacza.
Nie, on miał na sobie kominiarkę. Zresztą ja byłam strasznie roztrzęsiona.
Bo bałam urnę z k***chami dziadka!
Panią chcielibyśmy porozmawiać na osobności.
No dobrze, ale muszę chwilę odpocząć. Możemy wejść do środka?
Jasne, oczywiście.
Proszę.
<laughs> Jak się popatrzył w kamerę. Jestem sławny w końcu!
Musimy teraz na spokojnie przesłuchać dziewczynę.
Adam Bogusz wygląda troszeczkę, jakby grał w zespole Ich Troje, jakby był tym trzecim Jackiem, który grał w Ich Troje, tylko ściągnął okulary, zapuścił zarost i zaczął być groźny.
Detektywi rozpoczęli przesłuchanie ofiary. Rodzice zaatakowanej dziewczyny czekają w sąsiednim pokoju.
Nie podnieśli tej lampy. Wystarczyłby jeden ruch, podnosicie lampę. Nie podnieśli tych kwiatków, które tam leżą na ziemi!
Czy ktoś może dobrze znać twoje codzienne zwyczaje?
No, chyba tylko znajomi, ale ich nie podejrzewacie.
No wiesz, w obecnej sytuacji to każdy może być podejrzany, tak? Z twojego bliskiego otoczenia.
Przepraszam, że przeszkadzam, ale muszę to powiedzieć.
Mamo, to nie on.
A ten siniak na plecach, przecież to Staszek kilka dni temu cię uderzył.
Przestań, to w ogóle nie jest możliwe.
Proszę mówić.
To był chłopak Klary, nachodził ją i groził jej.
Mamo, naprawdę, przestań już wymyślać. Powiedziałam ci, to na pewno nie był on.
Klara, ale skąd ta pewność?
Jeju, on mnie kochał.
Jak ktoś mówi, że cię kocha, to nie może cię skrzywdzić. Pamiętajcie o tym. Tak jak rower Naruciaka.
On zawsze powtarzał, że nigdy w życiu nie mógłby mnie skrzywdzić.
Ale cię uderzył.
No tak, ale to właściwie było przez przypadek, bo on się strasznie zdenerwował.
Na co?
Pokażę wam. Mamo, mogę telefon? Mój skradziono. On wrzucił taki filmik. Już pokazuję.
Wiem, że to obejrzysz, więc posłuchaj mnie, szmato. Przegięłaś, rozumiesz? Pożałujesz, że wrzuciłaś to do sieci.
On wygląda, jakby grał w Na Wspólnej. Naprawdę. To kolejny aktor, który wygląda, jakby grał w Na Wspólnej, a z tyłu jest ustawiona półka jak w Na Wspólnej.
On wrzucił to kilka minut po tym, kiedy ja nagrałam filmik o naszym zerwaniu. No i opowiedziałam to ze szczegółami, co jemu się strasznie nie spodobało.
To jest case, słuchajcie, Czuksa i jego dziewczyny, no. Filmiki o zrywaniu.
Co jest? Chcecie kupić? Jak to spoduwa.
Aspiranci Walczak i Bogusz, policja. Staszek Siwiec?
Czego chcecie?
Z psami nie gadamy.
Ty, słuchaj, a pies na ciebie nie szczeka.
Ej, no.
Dobra, ty kim jesteś? Dokumenciki.
Czego?
Groziłeś Klarze Brzozowskiej?
Co to suka wam napowiadała?
Posłuchaj, to ja zadaję tutaj pytania, odpowiadaj grzecznie.
Ja nie będę o niej gadał, rozumiesz?
Dobra, nie chcesz gadać tutaj, to będziesz gadał na komendzie.
Ej!
Jesteś zatrzymany.
O nie! Fame MMA! Słuchajcie, Fame MMA się zaczęło! I już koniec, nie?
Czyli nic nie wiesz o włamaniu.
Nie. A Klara wcale nie jest taka idealna. Chciałaby być, ale cóż, <laughs> ja nie pasowałem do jej wizerunku. Zwykły magazynier bez ambicji. Dlatego ze mną zerwała.
I to był jedyny powód zerwania?
To ja już się o to pytaj. Później jeszcze mi dosrała. Powiedziała wszystkim o naszym związku i po co niby to zrobiła? Żeby zyskać większą popularność.
Posłuchaj, Stanisław, powiedzmy, że tobie wierzymy. Powiedzmy. Czy Klara ma jakichś wrogów?
Tak, ma. Adrianę Skon.
Co robiłeś wczoraj pomiędzy godziną 23 a 1 w nocy?
Byłem w robocie. Pracuję w magazynie przy Zabranieckiej. Miałem nocną zmianę.
Dobrze, że ocenzurowali ten adres, bo inaczej ludzie by tam pojechali po prostu i dokonali samosądu.
Halo?
Dzień dobry, pani Agnieszko. Dzwonię, bo tu jest jakaś awantura pod pani drzwiami.
Ale co się stało?
Dwóch pijanych facetów dobija się do pani. Szukają pani. Ja boję się wyjść na klatkę.
Dobrze, dziękuję za informację, zaraz tam przyjadę.
Co jest?
Nie wiem, ktoś się awanturuje pod moim mieszkaniem.
Chcesz, żebym jechał z tobą?
Nie, poradzę sobie. Dasz sobie radę?
Dam. Dawaj znać, jak coś.
Jasne.
Adam został na komendzie, Agnieszka przyjechała do swojego mieszkania.
Ty do mnie?
Zobaczysz, zniszczę cię.
Co tutaj robisz?
Mam cię na oku.
Słuchajcie, tutaj jakaś grubsza akcja, która się ciągnie, jakby, że to nie jest pojedynczy ten, tylko jakaś historia grubsza.
To przez ciebie zabrali mi dziecko.
Zabrali ci przez twoje zachowanie. Ciągle jesteś pijany.
<laughs> Zobaczysz, znajdę na ciebie jakieś brudy.
Prędzej ty wylądujesz za kratkami.
To się tak ubiera, nawet bezdomni. No nie podwijają sobie tak rękawków na pikowanej kurtce, bez sensu.
Zabieraj tego swojego kolegę, bo inaczej wzywam patrol i wylądujesz znowu na izbie wytrzeźwienia. Chcesz?
Zapamiętaj sobie, ja tutaj wrócę.
A ty zapamiętaj sobie, że jeszcze raz będziesz mi nachodził, to popamiętasz. A teraz wypieprzaj.
Wypieprzaj i weź ze sobą te piwo.
Idziemy.
I zabieraj flaszkę.
A, widzicie? Przewidziałem to. I teraz jest taki film, jak jest taka flaszka i ona tak stoi sobie i on tak staje na niej okrakiem i wy już dobrze wiecie, co tam się dzieje.
Nie widziałeś tej mojej teczki z wczoraj?
Mhm.
No co tam, Ancymony?
Co tam huncwoty, wisusy? Co tam starczyło powiedzieć.
No słuchaj, na miejscu włamania znalazłam mnóstwo odcisków palców.
Mhm, no wiem, przez jej chatę przewijało się masa osób, ale są jakieś odciski, które nas interesują.
Kogoś i coś.
To jest kartoteka Roberta Rymarczyka.
Jego odciski palców znalazłam w salonie.
Mhm. Koleś siedział za dealerkę.
Kaiser! Filip Kaiser! Znaleźli go! Okazało się, że te wszystkie akcje charytatywne robił na pokaz.
W domu obrabowanej znalazłam śladowe ilości narkotyków.
W domu poszkodowanej znalazłam świadome ilości narkotyków. I od razu tak piję kawę, żeby pokazać, że ją to nie obchodzi w ogóle, że jest taka zajebista.
Okazuje się, że były chłopak influencerki mówił prawdę.
Co ten gość robi z tyłu? Kazali mu, słuchaj, teraz ważna rola dla ciebie, stary. Będziesz przylepiał, przyczepiał pineskami jakieś gówniane rzeczy do korkowej tablicy.
Dzień dobry.
Przychodzą Państwo z dobrymi wiadomościami?
Tak, przychodzimy z dobrymi wiadomościami. Czy mają państwo minutkę na posłuchanie słów Jezusa Chrystusa?
Córka jest w domu?
Tak, uparła się, żeby tu zostać, zamiast pojechać do nas. No ale przecież nie zostawimy jej tu samej po tym, co się stało.
Mhm.
Ważne, żeby nasza Klara czuła się teraz bezpiecznie.
Ona siedzi teraz z mamą.
A pan to?
To nasz syn, brat Klary.
Wyszukuję dla niej ciekawe tematy do blogu. Robię research.
Dobra, ja już wiem, że to brat... Już jestem przekonany, że brat Klary, który udaje policjanta albo marynarza, nie wiem, w tej swojej kurtce, on jest już tak podejrzany i ma niemodną fryzurę.
Rozumiem, że wszyscy państwo angażują się w bloga.
Tak, jestem menadżerem córki. Żona pomaga w kwestiach organizacyjnych i w księgowości.
Jest o wiele więcej pracy, od kiedy Klara robi kampanię dla globalnej marki kosmetyków.
Czy jest Dawid Podsiadło, jakby mu ogolić wąsa naprawdę i zrobić mu taką fryzurę, tak by wyglądał Dawid Podsiadło, gdyby jeszcze schudł z nerwów, że nie wyprzedał kolejnego narodowego.
A, Klara zrobiła dla was listę skradzionych przedmiotów.
Świetnie.
Super. Dziękujemy bardzo.
Proszę wchodzić, córka jest w salonie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dzień dobry.
Podobno masz dla nas listę rzeczy, które zostały skradzione.
Tak. Proszę.
Dziękuję.
Zrobiłam tutaj całą listę.
Całą listę ulubionych filmików na YouTube, <laughs> ale wpisywała po prostu http:// youtube.com watch i te wszystkie 8 znaków, które trzeba tam potem wpisać, tam 11.
Między innymi designerskie ubrania, droga biżuteria, sprzęt elektroniczny. Ale odnajdziecie to.
Postaramy się.
A najbardziej zależy mi na telefonie.
Był tak wartościowy?
Nie, nie chodzi o to.
A o co?
No bo na tym telefonie były zdjęcia i filmiki z imprez. Nie chciałabym, żeby zobaczyli je moi rodzice. No i jeszcze moje nagie zdjęcia. Przecież jak to wyjdzie, to ja będę zupełnie skończona.
Nie, nie będą skończeni. Właśnie o to chodzi. Takie rzeczy jak wypływają, to wszyscy sobie myślą, nie, no to już koniec w ogóle i w ogóle ten youtuber skończony kompletnie. Po tygodniu ludzie zapominają o tym chyba tak 100%. Na przykład Naruciak, ja mam Naruciaka film, jak Naruciak całuje się ze mną i no całujemy się tam, ja nie wiem, no to ile tam się całujemy, godzinę, tak mniej więcej, mamy taki dłuższy po prostu film. No i my się tego nie wstydzimy po prostu, jeżeli ktoś ten film znajdzie, to w ogóle nie ma problemu.
Sprawdziliśmy dokładnie twój dom i znaleźliśmy w nim odciski palców dealera, Roberta Rymarczyka oraz śladowe ilości narkotyków.
Lepiej, żebyś zaczęła mówić.
Jeju, wy tego nie rozumiecie. Te imprezy, to wszystko, to się zupełnie wymknęło spod kontroli. A Robert faktycznie pojawiał się kilka razy. Ja nawet nie wiem skąd, nie wiem, kto go zaprosił. No i on zawsze miał towar.
Czyli razem z nim pojawiły się dragi. A dlaczego dopiero teraz nam o tym mówisz?
No bo ja nie chciałam robić zamieszania. Nie wiedziałam, że to może mieć cokolwiek wspólnego ze sprawą.
Jak skontaktować się z tym Robertem?
Może być ciężko. On komunikuje się przez taki tajny portal. Jest
Tajny portal! Nie wiem, może Signal na przykład taka aplikacja. Rodzice, jak widzicie u swojego dziecka aplikację Signal, to wiedzcie, że coś się dzieje.
Zadawanie się z ludźmi z półświatka najczęściej źle się kończy.
No pewnie, że tak. Zobaczcie, no chociażby tych, co zadawali się z Danielem Magicalem.
Klara Brzozowska pod nadzorem detektywów umówiła spotkanie z dealerem. Detektywi jadą we wskazane przez niego miejsce.
Ja pierdzielę, z dealerem spotkanie na Mokotowie, wiadomo, że na Mokotowie, no. A co jeżeli to będzie Kubas ze Ślepnąc od świateł? Czy napiją się panowie wódeczki?
Czy napiją się panowie wódeczki?
No wiesz, dealer mógł teoretycznie zaplanować włamanie i kradzież.
No niby tak, wiesz, mógł też po prostu znać dobrze jej cały rozkład dnia.
No, dociśniemy go i zobaczymy, co powie.
Mhm.
Poczekaj, bo Lenka napisała.
Napisała Hejka Tulenka. Słuchajcie, k***a, zróbcie odcinek o mnie, a nie o jakiejś głupiej influencerce. Ja jestem najlepsza, bo mam więcej od Gonciarza.
Dostała listę skradzionych przedmiotów i monitoruje internet. No, rzeczy są w miarę łatwe do wyśledzenia i mogą znaleźć się na aukcjach, nie?
W sumie i racja.
A właśnie, miałem się cię spytać, jak tam sytuacja z ojcem Emilki?
No co, przyszedł z jakimś pijanym kumplem, awanturował się. Wiesz co, ale już chyba nie chcę wracać do tej sprawy. Generalnie chyba teraz męczy mi co innego.
Tak? A co takiego?
No wiesz, wydaje mi się, że on jest nieobliczalny, że może zrobić Emilce krzywdę.
Nieobliczalny gość, którego nie da się policzyć, bo on tak szybko się rusza, że nawet nie uda ci się powiedzieć raz i no i nie ma go, jest nieobliczalny.
Detektywi przyjechali na miejsce spotkania z dealerem. Mężczyzna czeka na policjantów.
Mordo, co za przypałowe miejsce tutaj wziąłeś, kurwa.
Dobra, jest.
Ja ale no w życiu, gdybym był dealerem w życiu, bym się nie spotkał z takimi ludźmi.
Psów tu się kręci od cholery.
Cisza, spokój.
Słuchaj, wiesz co, idziemy na balety. Chcę polatać troszeczkę. Dwie sztuki białego. Masz?
Masz hajsik?
Mam.
No to dawaj.
Towar? Dobrze, czekaj, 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 mam wszystko, mam wszystko. Mam, tak.
O kur...
Jesteś zatrzymany?
Mać.
No, spokojnie, czekaj, czekaj, czekaj.
Początek to coś śmierdziało.
Dobra. Tak?
Masz? Proszę.
Dobra.
No to Rymarczyk, wracasz za kratki.
No, ale najpierw sobie pogadamy.
A wzięła i idzie wciągnąć do auta.
Co robiłeś wczoraj pomiędzy godziną 23 a 1?
Co was to obchodzi?
A to obchodzi, bo wtedy akurat doszło do obrabowania i napadnięcia Klary Brzozowskiej. A tam są twoje odciski palców.
No i? Bywałem tam, ale to chyba nie jest karalne, co? O napadzie nic nie wiem.
No to co robiłeś w nocy?
Byłem w klubie. Potańczyć.
Potańczyć?
Tak, potańczyć.
Potańczyć czy wciskać to gówno dzieciakom, co?
Dzieciakom w klubie? W klubie nie ma dzieciaków. Muszą mieć co najmniej 18 lat, to już nie są dzieci.
Następnego dnia rano Agnieszka odwiedziła Emilkę w rodzinnym domu dziecka i odprowadza ją do szkoły.
I będę występować w przedstawieniu szkolnym.
O, jest i Hejka Tulenka, patrzcie, nie, to Greta Thunberg. Greta Thunberg o zmianach klimatycznych właśnie rozmawiają. Powiedz, Greta, czego byś chciała dla tej Polski? A, żeby węgla było więcej. Ale dlaczego węgla? No bo... No ale powiedz, dlaczego chcesz, żeby było więcej węgla w Polsce? Bo co? No powiedz, bo co? Bo dlaczego węgla więcej? No powiedz coś! Dlaczego? Mów, dlaczego ma być więcej węgla? Mów, bo ci <laughs> zaraz. Dlaczego ma być więcej węgla w Polsce? No bo dzieci często... Co dzieci? Sraczkę mają. Węgiel potrzebny im, żeby nie miały. Nie mogłaś wcześniej powiedzieć? No nie mogłam, bo... Bo się zesrałaś, tak? Bo się zesrałaś! Czuję, że się zesrałaś. Wiem, że nie wyglądam na zdenerwowaną, ale jestem.
Po odprowadzeniu Emilki do szkoły Agnieszka przyjechała na komendę.
Adam!
Zrobiłeś mi kawę.
Nie, to jest
<laughs> Super, dzięki. Nie no, dzięki.
Słuchajcie, jacy oni są, wiecie, tacy flirciarscy trochę. Niby taki nie flirt, ale jednak trochę taki flirt.
No wiecie co, próbowałam namierzyć ten skradziony telefon influencerki, no ale bez rezultatu. Po prostu nie logował się już nigdzie potem do sieci.
No to co masz? No to co masz?
No monitorowałam internet pod kątem skradzionych rzeczy. Sprawdziłam serwisy aukcyjne, portale z ogłoszeniami i bingo!
Detektywi przyjechali na miejsce spotkania ze sprzedawczynią skradzionych rzeczy.
Cześć, to ty jesteś Mirabelka?
Ananasek?
No jak? <laughs>
Chcecie zobaczyć ciuchy? Mam je tu w torbie.
Jasne. Kochanie, może ta? Patrz, jaka ładna.
No, zarąbista jest.
O, limitowana edycja.
Mhm.
Nie? Chyba trudno było ją dostać.
A, mam znajomości w branży modowej. No, projektanci czasem mi coś podsyłają. No ja już tego nie będę nosić, także odsprzedaję.
A te wszystkie ciuchy są twoje?
No tak. No, bierzecie czy nie? Bo mam jeszcze innych kupców.
Pewnie, pewnie. Aspiranci Walczak i Bogusz Policja.
Mhm.
Zapytam jeszcze raz, skąd masz te ciuchy?
Siadaj, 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 siadaj.
Jesteś kurczakiem! Gramy teraz w grę, że jesteś kurczakiem! Gdacz! Gdacz jak kurczak!
Dobra, dokumenty poproszę.
Nie mam. Nic wam nie powiem, ja naprawdę nic złego nie zrobiłam.
Dobra, porozmawiamy na komendzie. Adam, Lenka dzwoni.
Siedź.
Lenka, znowu hejka, tu Lenka dzwoni. Cześć, no słuchaj, wiesz co, okazało się, że ściągnęli mi filmik z YouTube'a, bo powiedziałem k***ać p***anych skurwysynów!
Siedź, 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 spokojnie.
No cześć Lenka, co tam?
Hej, właśnie do internetu wypłynęły prywatne zdjęcia Klary Brzozowskiej.
Rozumiem, że ze skradzionego telefonu, tak?
Najprawdopodobniej. No to fotki z imprez i nagie zdjęcia z rozbieranej sesji.
Dobra, to spróbuj zlokalizować, skąd wyszły te zdjęcia, okej? Jesteśmy w kontakcie.
W kontakcie.
Dzięki.
Okej?
No dobra, słuchaj, Adam dzwoniła hejka, tutaj Lenka i powiedziała, że no, że niestety trzeba usunąć abstrahuję, bo ona chce zająć ich miejsce.
Hej.
Hej.
Hej. Udało mi się ściągnąć monitoring z miejsca, gdzie sprzedawczyni kupiła skradzione ubrania.
I co masz?
No i sprzedał je ten pan.
No wiedziałem! Jestem najlepszy! Wiedziałem, że to on jest zamieszany w to! Ja powinienem być tym gliniarzem detektywem.
Słyszysz?
Dobrze, że akurat w tym momencie to się zaczęło dziać.
Hej! Policja! Rzuć to. Rzuć ten nóż!
Potnę jej tę mordę, rozumiesz to? Potnę tę mordę!
Słuchaj, odłóż ten majcher, rozumiesz?
Co w ciebie wstąpiło?
Potnę jej tę mordę, żeby już nigdy nie mogła robić kariery tą ładną buźką.
Człowieku, to jest twoja siostra. Uspokój się, tak? Możemy wszystko załatwić.
Odłóż to, słyszysz?
Jak dasz mi stąd wyjść, może nic się nie stanie.
Dam ci wyjść, jak odłożysz ten nóż.
Nie masz kluczy do samochodu.
W szafce w przedpokoju.
Idziemy.
Zostaw ją. Zostaw. Aga! Aga, drzwi!
On jest ubrany trochę jak Jurek Owsiak, a u góry trochę jak jakiś, nie wiem, z Hitlerjugend gość 38 roku.
Stój! Stój, ręce do góry. Do góry!
Powolutku. Powolutku, powolutku. Idź w stronę kanapy teraz.
I ten nóż, jak z jakiegoś Counter-Strike'a.
Połóż nóż na ziemi i suń go w moją stronę. Powoli, powoli. Łapy szeroko. Aga, masz?
Mam.
Patrzcie, jestem samolotem.
Jesteś zatrzymany.
A ta znowu jest w tych rajtuzach, rajstopach! Ona naprawdę powinna zostać twarzą rajstop.
Jak mogłeś mi to zrobić?
Nie rozśmieszaj mnie.
Dawid Podsiadło wkurwiony. Zrozumiesz, wyprzedam narodowy. Kiedyś jeszcze wyprzedam narodowy. A ty oddawaj rajstopy na rajstopy znanych gwiazd.pl. To jest moja... To jest twoja strona? Dlaczego nie powiedziałeś mi? Przecież... No co, bo nie dałabyś mi zdjęć swoich rajstop na tę stronę, a chciałem je wrzucić i... I co? I co byś wyprzedał wtedy narodowy, Dawid? Tak, wyprzedałbym bez Taco Hemingwaya, bez jego łachy. Rozumiesz? A najbardziej to nie lubię zespołu NA. Kamień z napisem love? Nie, to jest chyba kamień z napisem gówno. Rozumiesz? Nienawidzę ich.
Mateusza Brzozowskiego za rozbój, groźby przy użyciu noża i rozpowszechnianie nagich zdjęć Klary Brzozowskiej sąd skazał na karę 10 lat pozbawienia wolności.
Jakiego Mateusza Brzozowskiego? To nie jest przede wszystkim Brzozowski, tylko Podsiadło. Ile razy wam mam powtarzać?
Roberta Rymarczyka za handel narkotykami, biorąc pod uwagę jego uprzednią karalność, sąd skazał na karę 2 lat pozbawienia wolności.
2 lata tylko za narkotyki można dostać?
Stanisław Siwiec za groźby i użycie przemocy wobec Klary Brzozowskiej został skazany na rok pozbawienia wolności.
Tak sądy nie działają, słuchajcie. Najprawdopodobniej każdy z nich został uniewinniony. Nie wierzcie w to. Dobrze, to koniec, to wszystko. Tak jak mówiłem, Parówczak was żegna. Mam nadzieję, że się sprawdziłem jako substytut Naruciaka. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie jeszcze, żebym wystąpił i żebym oglądał te rzeczy. Bo było super, naprawdę super. Nigdy się tak dobrze nie bawiłem. Ostatni raz tak dobrze się bawiłem, kiedy miałem operację, naprawdę. Dziękuję bardzo, kochani. Subskrybujcie mój kanał i subskrybujcie Naruciaka. Buziaki, pa.